Badanie potrzeb klienta. Jak pytać, żeby sprzedać i pomóc klientowi. Pytania typu, do kiedy chcecie zakończyć wdrożenie nowego systemu, albo pytanie, ilu Państwa pracowników będzie korzystało z tego systemu, to są pytania, które wbrew pozorom tylko częściowo pomagają ustalić, w jakiej sytuacji jest klient. Ja te pytania nazywam raczej pytaniami, które pomagają zebrać informacje potrzebne do stworzenia wyceny. Dlatego, że odpowiedzi na te pytania mówią, czego klient potrzebuje, ale bardzo mało mówią o tym, dlaczego klient potrzebuje tych rzeczy. Z kolei pytania typu, dlaczego zaczęli się Państwo rozglądać za nowym systemem, jakiego efektu spodziewają się Państwo po wdrożeniu tego systemu, dlaczego akurat teraz zaczęli się Państwo rozglądać za takim systemem. Tego typu pytania dużo więcej powiedzą Ci o tym, czego tak naprawdę klient potrzebuje. Pomogą Ci też ustalić, z czym świadomie lub nie będzie Was porównywał i pomogą też dowiedzieć Ci się, na jakim efekcie biznesowym klientowi najbardziej zależy. Mając te informacje, dużo łatwiej będzie Ci wysłać do klienta nie tyle ofertę, co opisać korzyści i zmiany, których on tak naprawdę szuka i których tak naprawdę oczekuje. Dlaczego badanie potrzeb klienta jest ważne? Przede wszystkim pomaga to dopasować ofertę. Czasami wygląda to w ten sposób, że do firmy, która robi strony internetowe, zgłasza się potencjalny klient z potrzebą, która brzmi mniej więcej tak. Mamy mało leadów, potrzebujemy więcej leadów, chcemy zrobić nową stronę internetową, żeby dzięki temu mieć więcej leadów. Tego typu klient potrzebuje nie tyle nowej strony internetowej, co bardziej potrzebuje przepracowania, z jakimi segmentami klientów na co dzień pracuje, czego ci klienci potrzebują, jakimi kanałami można do nich dotrzeć, na jakie wyróżniki i cechy oferowanych produktów warto w przypadku poszczególnych segmentów klientów postawić, czyli de facto taki klient potrzebuje całej strategii sprzedażowo-marketingowej. I dopasowanie oferty jest ważne z jednej strony dlatego, że jeżeli nie ustalimy, jak dokładnie wygląda sytuacja klienta, no to trudno nam będzie wysłać dopasowaną ofertę. No a jeżeli ta oferta nie będzie dopasowana, no to nasze szanse na rozpoczęcie współpracy maleją. Może się też okazać, że co prawda nasza oferta zostanie zaakceptowana, rozpoczniemy współpracę z potencjalnym klientem, ale okaże się to, że to jak my zrozumieliśmy e, sytuację klienta i to jak ona wygląda naprawdę, wyjdzie dopiero po rozpoczęciu współpracy. Ten rozdźwięk może być wtedy naprawdę bardzo duży i to nie pomoże w płynnej i udanej współpracy dla obydwu stron. Oprócz tego, jeśli dobrze zbadamy sytuację klienta, no to łatwiej będzie nam nie tylko wysłać bardziej dopasowaną ofertę, Ale jeśli kontakt z klientem zacznie się urywać, no to łatwiej będzie wysyłać bardziej dopasowane follow-upy. Mam na myśli follow-upy inne niż czy udało się przejrzeć ofertę, czy mamy już decyzję. Mam na myśli taki follow-up jak na przykład, czy udało się Państwu zastanowić, w jaki sposób zmniejszą Państwo ilość ręcznej pracy w dziale logistyki. I przede wszystkim pamiętaj też, że jeżeli uważasz, że nie prowadzisz sprzedaży transakcyjnej, tylko uważasz, że prowadzisz sprzedaż doradczą, no to jeżeli Twoja oferta sprowadza się do tego, ile sztuk produktu może klient kupić i za ile, no to to nadal jest sprzedaż transakcyjna. Na koniec opowiem Ci o tych pytaniach, które najczęściej mnie czy też moim klientom pomagały naprawdę dobrze poznać sytuację ich potencjalnych klientów. Co sprawiło, że chcecie wdrożyć nowy system? Jakiego efektu spodziewacie się po wdrożeniu? Jak ten efekt próbowaliście osiągnąć wcześniej? Dlaczego ten problem postanowiliście rozwiązać akurat w ten sposób? Jak obecnie radzicie sobie z problemem X Y Z? Czy korzystaliście kiedyś z produktu takiego jak nasz? Czy korzystaliście z usługi takiej jak nasza? Załóżmy, że jesteśmy pięć minut po naszym spotkaniu. Z odpowiedziami na jakie pytania chcecie z niego wyjść. Załóżmy, że jesteśmy pięć minut po zakończeniu współpracy. Jak wygląda wtedy wasza firma? Załóżmy, że problem X nie zostanie rozwiązany przez następne pół roku. Jak to wpłynie na waszą firmę? Odpowiedzi na te pytania dadzą Ci wiedzę o tym, z czego wynikają potrzeby klienta, z czym mniej lub bardziej świadomie będzie porównywał waszą ofertę i czego tak naprawdę od niej oczekuje. Dzięki temu łatwiej będzie Ci dopasować waszą propozycję do potrzeb klienta i uzasadniać, dlaczego tańsze propozycje konkurencji będą dla niego mniej korzystne. Na koniec proste ćwiczenie. Jak możesz sprawdzić, na ile Twoi handlowcy, na ile dobrze rozumieją sytuację klientów, z którymi rozmawiają o potencjalnej współpracy. Poproś każdego z handlowców, żeby wskazał trzy najważniejsze leady, nad którymi obecnie pracuje, a następnie poproś go, żeby w przypadku każdego z tych leadów odpowiedział na pytania z listy, którą widziałeś przed chwilą. Możecie się też zastanowić, które z tych pytań najbardziej wzbogaci rozmowy handlowe, czy też cały proces sprzedaży z waszymi klientami i postarajcie się to pytanie maksymalnie szybko wdrożyć do waszej codziennej pracy.